Chciałabym dzisiaj zadać pytanie, kawa czy herbata, ale może najpierw zadam pytanie, w czym ta kawa, w czym podana ta herbata? Czy naprawdę nie moglibyśmy zrezygnować z tych okropnych kubków jednorazowych? Bo proszę zobaczyć, jak od razu inaczej wygląda nasz stół. Namawiam Państwa do przywrócenia pięknych tradycji, celebracji chwil przy piciu kawy, przy piciu herbaty, bo przecież często takie spotkanie przy kawie to właśnie pewien rytuał. Spotkanie przy herbacie i sam sposób parzenia herbaty to też rytuał. Aby kawa i herbata smakowała w sposób jej należny, powinniśmy ją pić z właściwych naczyń. I do tego służą tak zwane garnitury, czyli zestawy naczyń do serwowania kawy i herbaty. Proszę zobaczyć, ja tutaj mam akurat część pełnego kompletu i obiadowego, i również deserowego. Ten jest oczywiście przeznaczony już do deseru i do napojów. I najpierw chciałabym Państwu powiedzieć kilka słów na temat zasadniczych różnic w dzbankach do konkretnych napojów. Jest to bardzo prosta zasada, która mówi, że jeżeli mamy dwa rodzaje dzbanków, które w sposób zasadniczy różnią się od siebie w taki sposób, że jeden dzbanek jest o wiele niższy i obły, szeroki, a drugi jest o wiele wyższy i smuklejszy, oznacza to, że ten wyższy i smuklejszy przeznaczony jest do kawy, a ten niższy i obły do herbaty. Natomiast akurat tak na przekór filiżanki do tych napoi są przygotowane troszkę w inny sposób. Bo proszę zobaczyć, filiżanka do kawy to jest taka filiżanka praktycznie do espresso, nie do takiej, do americano, do którego wiele osób przyzwyczaiło się. Z czego to wynika? No właśnie, z tej tradycji picia kawy. To powinna być, Włosi są mistrzami w parzeniu kawy i żaden Włoch nie pomyślałby nawet o tym, żeby pić taki wielki, wielki kubek kawy mocno rozcieńczonej. Wystarczy właśnie malutka filiżanka mocnej kawy. Kawa po turecku Turcy też piją w małych ilościach i to są rzeczywiście wtedy te smaki, którym możemy się jak najlepiej delektować. Natomiast herbata, proszę zobaczyć, filiżanka do herbaty jest też dosyć szeroka i też pozwalająca na to, żeby te aromaty się jak najbardziej uwalniały. Gdybyśmy chcieli mówić stricte o zasadach parzenia herbaty i kawy, moglibyśmy się spierać też z różnymi szkołami mającymi swoje tradycje w tych miejscach, w których są produkowane. Ale pamiętajcie Państwo o tym, że tak naprawdę savoir-vivre i etykieta nie jest po to, żeby nam przeszkodzić, tylko jest po to, żeby nam ułatwić życie. I ten imbryk do herbaty, rzeczywiście w nim lepiej wydobywają się aromaty zaparzonej herbaty, a w tej kawie z takiego imbryka kawa zdecydowanie lepiej smakuje. Natomiast gdyby Państwo mieli naprawdę ochotę, żeby wypić większą filiżankę kawy, bo na przykład lubią Państwo kawę z dodatkiem śmietanki, bo to będzie dzbanek do śmietanki, czy z dodatkiem mleka, większej ilości mleka, no to oczywiście zastosujemy tę filiżankę. Proszę pamiętać, że do odpowiedniej wielkości filiżanek oczywiście używamy również odpowiedniej wielkości łyżeczek. Do małej filiżanki mała łyżeczka, do większej łyżeczka oczywiście większa. Proszę zwrócić uwagę na to, że jakkolwiek przygotowujemy nakrycie stołowe i witamy naszych gości, to sztućce leżą na stole. Natomiast każdy z gości, kiedy już korzysta z łyżeczki, raz wzięta, zresztą każdy ze sztućców, raz wzięty do ręki, nie może ponownie dotknąć obrusa. Zatem jeżeli gość, który korzysta z łyżeczki, na przykład żeby zamieszać cukier, pamiętajmy o tym, żeby zawsze odłożyć ją na spodek. Proszę pamiętać o tym, że jeżeli będziemy potrzebowali, żeby skorzystać z łyżeczki, to nigdy nie mieszajmy tak, żeby dzwonić. Nigdy nie róbmy, broń Boże, tego. Nie oblizujmy łyżeczki. Jeżeli chcemy wymieszać cukier w herbacie czy kawie, pamiętajmy o tym, że musimy stosować złotą zasadę ruchu wahadłowego. Jak mieszamy, to wykonujemy to w taki sposób. Ruchem wahadłowym, do przodu i do tyłu. Nie dookoła. Dlaczego nie dookoła? Bo wtedy jest największe prawdopodobieństwo, że właśnie będzie to dzwonienie i będzie uderzanie o brzegi ścianki. I tak jak mówiłam, raz użyta łyżeczka musi już wrócić, być położona na talerzyku, a nie na obrusie. Co więcej, nigdy nie pijemy w ten sposób, tak, trzymając łyżeczkę w środku. Są to może rzeczy oczywiste, no ale niektóre osoby niestety o tym zapominają. Tak samo jak skończymy już pić, nie zostawiamy nigdy łyżeczki w środku, tylko zawsze już ją odkładamy na talerzyk.
Pamiętajmy też o tym, że jeżeli chcemy nalać herbatę, ja bym namawiała do zaparzania herbaty w taki sposób typowy, nie z żadnych torebek, tylko z herbaty tak zwanej liściastej. I tu już może nie wchodziłabym w sam rytuał parzenia herbaty, bo są one różne na świecie. Natomiast pamiętajmy, że jeżeli podajemy herbatę w imbryku i chcemy z imbryka tę herbatę nalać, to zawsze połóżmy siteczko, które nam zabezpieczy ewentualnie wlanie liści tych, które pozostały w imbryku, do filiżanki. Tak wykorzystane sitko zawsze odkładamy na taki spodeczek, żeby nie zabrudzić obrusa. Mówiąc jeszcze o obrusie, zwracam uwagę na to, że obrus według zasad etykiety naprawdę najlepszy jest biały. I to z tą zasadą, że plama na obrusie to plama na honorze gospodyni. Obrus biały jest odpowiedni na każdą uroczystość, po prostu. Natomiast proszę pamiętać o tym, że obrus położony na stole nigdy nie powinien mieć żadnych zagnieceń. Więc obrus, jeżeli nawet przyniesiemy z magla, po tym prasowaniu na takim gorącym maglu, to i tak trzeba wyprasować te zagięcia, które są związane ze składaniem obrusu. Więc obrus na stole prostokątnym zawsze musi być wyprasowany. Jedynym dopuszczalnym zagięciem w obrusie jest położenie obrusa na stole okrągłym. Wówczas poprzez środek może jest dopuszczalne jedno zagięcie, bo rzeczywiście ciężko jest taki okrągły obrus w inny sposób uprasować. Jeżeli chodzi jeszcze o cukier, zwróćmy uwagę na to, że są cukiernice, które w swojej pokrywce nie mają specjalnej dziurki do łyżeczki, bo łyżeczka do cukru zawsze jest inną łyżeczką niż wszystkie łyżeczki od kompletu. Zatem jeżeli mamy taką cukiernicę, która nie ma tej dziurki, to nie kładziemy tej łyżki w taki sposób, że pokrywka odstaje, tylko dajmy dodatkowy talerzyk i połóżmy tę łyżeczkę na dodatkowym talerzyku. Pamiętajmy też o tym, że absolutnie tą łyżeczką do cukru nie mieszamy swoich napojów. Do cukru sypkiego używamy oczywiście łyżeczki, natomiast do cukru w kostkach będziemy używać szczypczyków, tak samo jak do cukru w kryształkach. Proszę zwrócić uwagę, że też mam dodatkowy talerzyk do tej cukierniczki, dlatego że znów nie miałabym gdzie odłożyć szczypczyków.
Jeżeli jesteśmy na przyjęciu, podczas którego nie ma obsługi kelnerskiej, to pamiętajmy o tym, żeby chcąc nalać sobie jakiś napój, kawę, herbatę czy dowolny napój, najpierw zapytać naszych sąsiadów, czy nie mieliby na to ochoty. I powinniśmy zapytać sąsiadów z prawej i naszej lewej strony, nie sąsiadów, którzy siedzą vis-a-vis, dlatego że nalać też będziemy mogli tylko i wyłącznie sąsiadom, którzy siedzą po naszej prawej lub lewej stronie. Pamiętajmy więc na pewno nie przez stół, to jest bardzo ważne. Pamiętajmy też o tym, że nalewając jakikolwiek napój powinniśmy wstać, podejść do tej osoby z jej prawej strony i zawsze nalać z prawej strony. Wszystkie napoje podajemy, łącznie z zupami, z prawej strony. Tak jest po prostu wygodniej.